Jak po orce uprawiam do siewu, mordeczki. Ty, tylko ty, ty i ja. Chciałbym z tobą być. O, to ja, typ niepokorny. Kochanie, proszę wy ten sam, lecz niepodobowe. Patrz na mordeczki, po orce tu uprawiam glebogryzarką, wiecie? Patrzcie, jaki ładny puszek jest. I się będzie siało. Pogoda jest, działam ostro. Poleciałem po kamerę, żeby wam trochę pokazać. Kłopotów pełno. Wałek mi wypada, bo blokada się popsuła. Ale to nic. Nie ma miękkiej gry w rolnictwie, wiecie dobrze o tym. Chciałem sobie kupić drugą, drugą kamerę, ale mi tu odradzili, wiecie. Taką lepszą chciałem sobie kupić, ale mi odradzili. Że nic nie mam z tego nagrywania, jeszcze chcę wydawać. Ale to jest pasja. Tak to wygląda. Nieźle, co? Do siewu bajka. Zapodamy dwójkę i ogień. Ciężko ma. Podniesiemy trochę. Muszą być obroty. Nieraz biegi mi wypadają, wiecie? Jak wchodzą, to jestem szczęśliwy, bo potrafią się w ogóle zablokować. To ja... Patrz, tak ładnie uprawiłem pole, ale już ciemno jest, to nie widać pewnie. Ja lubię takie wieczory. Łysy łeb tylko widać. Ponurego. Patrzcie, jakie mnie nieszczęście spotkało. Piec mi się przepalił. Dobra, jutro wam nagram, bo słabo widać.